Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować komiks pod tytułem Kacper i spółka. Uroczysko Szyszymory, którego autorem jest Adam Święcki. Wydany w Polsce przez wydawnictwo Kultura Gniewu w imprincie Krótkie Gatki, czyli tytuły skierowane do młodszego czytelnika, choć nie tylko, i wydaje mi się, że tak jest też w tym przypadku. Komiks został wydany w formacie powiększonego B5 w twardej oprawie. Wewnątrz wklejka, która pięknie się prezentuje. Informacje techniczne. Komiks został wydrukowany na papierze Arctic Volume w drukarni Poscal. Historia rozpoczyna się od prologu, z którego dowiadujemy się, że tytułowy Kacper zostaje zabrany przez rodziców na wieś do swoich dziadków, gdzie ma spędzić najbliższe 2 miesiące. Kacper już od początku swojego pobytu na wsi wplątuje się w pewien konflikt, którego skutkiem będzie konieczność ucieczki do lasu, noszącego nazwę Czerwony Bór. W międzyczasie nasz bohater spotyka dwoje innych dzieci, z którymi będzie przemierzał wspomniany las. Po drodze dowiadują się, że będą musieli wykonać pewne zadanie, aby przywrócić równowagę i uciszyć niespokojne stworzenia. Tyle w ramach przybliżenia fabuły. Teraz kilka słów o tym, jakiego rodzaju komiksem jest Uroczysko Szyszymory. Otóż jest to opowieść o odwadze, przyjaźni i odpowiedzialności, z elementami zarówno humoru, jak i wzbudzającymi niepokój bądź drobny lęk. Ma on również charakter edukacyjny. W ramach przedstawionego świata poznamy kilka niekoniecznie dobrych stworzeń pochodzących ze słowiańskich legend bądź wierzeń. Pozwolę sobie zacytować również kilka fragmentów, które lepiej opisują charakter samej lektury. Jakim miejscem jest las, do którego wkraczają dzieci? Tutaj cytat. Mówią, że przez Czerwony Bór przejdą tylko ci o czystym sercu i nieulękłym duchu. Świetnym uzupełnieniem treści jest wariacja znanej rymowanki śpiewanki. Posłuchajcie. My jesteśmy dziko ludki, hop, hop, hop. W drzewach mamy nasze budki, hop, hop, hop. Kojarzycie? No tak, każdy, kto ma dzieci, chyba kojarzy ten fragment.
Jest też troszkę inna przyśpiewka. Spróbuję wam to w jakiś sposób zaprezentować. Zostaw w spokoju szyszaka, bowiem jego wola taka, dana, dana. Jeśli tylko masz frasunek, krewnych wołaj na ratunek, dana, dana. Bardzo dobrym zabiegiem było nadanie poszczególnym dymkom kolorów, dzięki czemu młodszy czytelnik może bez trudu rozpoznać, kto wypowiada jaką kwestię dialogową. To nadaje całości przejrzystości i sprawia, że komiks jest przystępny dla każdego. Ja myślę, że prolog tego komiksu jest również wstępem do szerszej historii, bo jak się dowiadujemy, Kacper ma spędzić u dziadków 2 miesiące. To pozwala na stworzenie całej serii komiksów, które będą związane przygodami Kacpra. Powyższa historia dzieje się w ciągu jednego dnia, więc możemy oczekiwać, że powstaną kolejne części, które pozwolą czytelnikowi bliżej poznać wieś, inne lokalne strachy na lachy, czy choćby bandę lipy. Tego bym sobie życzył, bo lektura była bardzo przyjemna, ładnie narysowana i z przyjemnością będę do niej wracał, czytając dzieciom. W tym materiale to tyle ode mnie. Zapraszam Was do zakupu tego komiksu, przeczytania i czerpania z tego przyjemności oraz do oglądania innych moich starszych materiałów. Tyle ode mnie w tym filmie. Trzymajcie się. Cześć.